Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Jesteśmy z wizytą u Romualda Starosielca. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj odbyła się ważna konferencja w sprawie przymusowych szczepień organizowanych przez dyrektorów szkół, którzy są do tego sami przymuszani. Na jaki temat rozmawialiście i jakie są wnioski po tym spotkaniu?
Przede wszystkim jak temu przeciwdziałać. Proszę Państwa, bo to za, zacznijmy od spraw najważniejszych, tak? A, bo dla nas, dla każdego człowieka ceniącego swoją przyszłość, logicznego, poukładanego w swoim życiu, dzieci są najważniejsze. W naszej cywilizacji ta prawda przestała obowiąz- obowiązywać. To, to, co się dzieje w tej chwili, jeżeli chodzi o szczepienia, to jest przejaw skrajnego upadku elit politycznych, częściowo również lekarskich, całego systemu politycznego. Dzieci są poddawane eksperymentom medycznym o niewyobrażalnych wręcz konsekwencjach. Dlaczego? Dlatego, że szczepionka przeciwko COVID nie jest klasyczną szczepionką, ona nie ma nic wspólnego z, z podawaniem przeciwciał danego wirusa po to, żeby organizm się uodpornił na jakby działanie te zewnętrzne, prawdziwe. Tylko to jest konstrukt genetyczny, który ingeruje w nasze D N A. Mało tego, zostały absolutnie zlekceważone wszystkie normy, wszystkie zasady dopuszczania tego typu preparatów do użytku. Przez sto kilkadziesiąt lat medycyna wypracowała pewne procedury, na mocy których tego typu eksperymenty robi się tylko na wybranej populacji. Najpierw robi się je na zwierzętach, potem opisuje się przez wiele lat w drodze procedur jasno określonych, jakie ono ma oddziaływanie na współistniejące choroby, jak, <clears throat> jak reaguje na inne lekarstwa i tak dalej, i tak dalej. I dopiero doświadczenia kliniczne kilku, często nawet kilkunastu lat, poddane drobiazgowej analizie wskazują, czy dane lekarstwo można wprowadzić do obiegu, czy też nie można z uwagi na niepożądane skutki poszczepienne, uboczne i tak dalej, i tak dalej. Otóż, proszę Państwa, ten dorobek świata medycznego w ostatnich kilkunastu miesiącach został całkowicie zlekceważony i odsunięty na bok.
Można powiedzieć tak trywialnie, grupa trzymająca władzę tak, w świecie zachodnim, e, politycy, duża część środowiska medycznego uznała, że można poddać eksperymentowi medycznemu całą populację. Czegoś takiego, proszę Państwa, w historii świata cywilizowanego nie było. I mało tego, ten eksperyment medyczny teraz jest rozciągnięty również na dzieci. Na dzień dzisiejszy zostało już zaszczepionych dwadzieścia pięć procent dzieci w wieku od dwunastu do osiemnastu lat. Zostało zaszczepionych. Dlaczego? W olbrzymiej większości dlatego, że chcieli podróżować, wyjeżdżać sobie do Grecji, do, że tak powiem, kuzynów na zachodzie, wyjechać na wakacje normalne, bo taka była, że tak powiem, propaganda, że, że zaszczepieni to pojadą, a nie zaszczepieni to będą mieli problemy. Poddano się tem, tej psychozie i teraz w tej chwili, jakby na naszych oczach, rozgrywa się drugi akt tej, tego procesu, mianowicie odgórnie szkoły dostały za-, zalecenie przygotowywania się do szczepienia. Polega to na tym, że przystosowują sale gimnastyczne, sale lekcyjne, są wynoszone ławki pod prowizoryczne gabinety lekarskie, czyli punkty szczepień. I poprzez propagandę, poprzez oddziaływanie na rodziców i na, i na dzieci, nie, na dzieciach chcą po prostu dokonać jakby kolejnych tych zaszczepień. I teraz jak my powinniśmy na to reagować? Otóż zdecydowanie powinniśmy się organizować w ruch obywatelskiego nieposłuszeństwa przeciwko temu, co chcą zrobić z naszymi dziećmi. Szkoły nie są miejscem do eksperymentów medycznych. Szkoła w naszej polskiej tradycji to jest instytucja życia narodowego, które przygotowuje uczniów do tego, żeby wchodząc w dorosłe życie mogły jak najlepiej w nim uczestniczyć, żeby były odpowiedzialnie, dobrze wykształcone, dobrze ukształtowane intelektualnie, duchowo. Od tego jest szkoła, a nie od eksperymentów medycznych, które nie zostały nawet na dobrą sprawę przebadane na, na zwierzętach.
Czy ktokolwiek będzie ponosił odpowiedzialność prawną i finansową za ewentualne powstałe skutki uboczne i szkody na zdrowiu?
Czyli, to znaczy, proszę Państwa, no ten system jest bardzo przezorny. Mianowicie no, firmy farmaceutyczne, twórcy szczepionek zostały zwolnione z odpowiedzialności finansowej, karnej za ten eksperyment medyczny. Państwo próbuje coś robić, żeby jakby uspokoić tych, którzy mają prawo do obaw, czy jakieś Poszczepienne objawy, które, które narażają ludzi na utratę zdrowia, nie będą finansowane, więc uspokajają tutaj, że będą. Natomiast to, to jakby absolutnie nie usprawiedliwia tej skali, która jest w tej chwili prowadzona. Czyli, czyli obywatele, a w tym wypadku już dzieci, tak, które no, z uwagi na swój wiek nie mają tak, takiego rozeznania w tych strukturach zarówno medycznych, jak i prawnych, będą poddane takiej presji, która no, de facto jest presją niedopuszczalną z punktu widzenia, z punktu widzenia prawa międzynarodowego, kodeksu etyki lekarskiej i również, proszę Państwa, z punktu widzenia norm prawa norymberskiego.
Jakie szanse mają rodzice w tej sytuacji zaskarżyć dyrektora szkoły lub decyzję Ministerstwa Edukacji w oparciu o ich prerogatywy, o ich narzucone tutaj zalecenia dotyczące szczepień? Czy rodzice mają takie narzędzia prawne do tego, żeby oskarżyć cały ten system? Zwłaszcza imiennie dyrektorów i nauczycieli, którzy przyłożyli do tego rękę. Czy coś takiego jest w prawie międzynarodowym stosowane i czy w prawie polskim konstytucja będzie respektowana? Czy możemy na to liczyć?
To znaczy tak, przede wszystkim do uzyskania pełnoletności zgodę na szczepienia wyrażają rodzice. Tak? Czyli rodzice świadomi tego, że nie można poddawać dzieci eksperymentom medycznym o nieprzewidywalnych konsekwencjach, po prostu tej zgody nie podpiszą. Ale ponieważ duża część dorosłych została zaszczepiona, więc w trosce o swoje dzieci, wierząca w to, że, że to jest środek zbawienny, tak jak cała propaganda jakby to przedstawia, mogą taką zgodę podpisać. Ale proszę Państwa, to jest tak, to jest pewien system, tak? Jeżeli nauczyciele, jeżeli dyrekcja cała, dyrektor szkoły, tak, wierzą w tą, że tak powiem, pandemię i uważają, że dzieci, które nie są w grupie ryzyka i w ogóle nie, nie odczuwają jakichkolwiek znaczących skutków jakby tego wirusa, jeżeli one zostaną zaszczepione, no to konsekwencje powinni ponosić wszyscy ci, którzy uczestniczą w tym procederze. Jest w, w prawie międzynarodowym jasno określane, jasno określone, że potrzebna jest, jak to się określa, zgoda świadoma, tak? Czyli nie poddana presji, nie poddana reklamie, nie poddana naciskom administracyjnym, środowiskowym i tak dalej, i tak dalej. To jest pierwsze. Drugie, jest absolutnie konieczność poinformowania każdego uczestnika takiego eksperymentu o grożących jakby konsekwencjach, tak? Przede wszystkim wytłumaczeniu, dlaczego ten eksperyment jest przeprowadzany, jakie wyższe racje stoją za tym, żeby uczestniczyć w tym eksperymencie, a następnie jakie mogą być spodziewane skutki jakby tego negatywne, tak? Bo, bo rek nie jest przebadany. Tego nie ma, tego się nie robi. W związku z tym każdy normalny, świadomy prawnik podważy legalność tych szczepień w takiej atmosferze, w jakiej ona jest przeprowadzona, łącznie ze szczepieniem dzieci. I nie ulega wątpliwości, że będzie można w przyszłości pociągnąć wszystkich, którzy biorą w tym procederze udział, do odpowiedzialności nie tylko moralnej, ale i karnej. Ponieważ kodeks norymberski, proszę Państwa, jasno mówi, że odpowiedzialność za te niedozwolone praktyki przy eksperymencie medycznym jest indywidualna i niezbywalna. Czyli jeżeli dyrektor podejmuje taką decyzję, że otwiera szkoły na eksperyment medyczny, on również może być pociągnięty do odpowiedzialności. I teraz my wyszliśmy z taką inicjatywą, napisaliśmy taki list, który jest draftem, tak, do dyrektora Rady Pedagogicznej i Rady rodzic- Rodzicielskiej w danej szkole. O tym ten list z grubsza jakby składa się z dwóch części. Pierwsza część to to, żeby wyjaśnić, na czym polega jakby ten eksperyment medyczny, czym on jest w samej istocie, tak? Żeby, bo nie wszyscy są jakby tego świadomi. Ale jest druga również część, która powołując się na y, obowiązujące przepisy prawa międzynarodowego, y, Kodeksu Etyki Lekarskiej i y, Kodeksu Norymberskiego, jasno określa odpowiedzialność karną tych, którzy w tym biorą udział. Y, Celem jest y, to, żeby y, szkoły, rodzice, nauczyciele, dyrektorzy po prostu podziękowali temu systemowi za tą akcję zorganizowaną od odgórnego narzucenia, narzucenia udziału wszystkim uczniom w tym eksperymencie medycznym. Nie wiemy, czy to się uda. My musimy się organizować po to, żeby, żeby zrobić to, co do nas należy. Mamy, mamy obowiązek protestować. Mamy obowiązek powstrzymać to szaleństwo, które, które jest i chcemy z tego skorzystać.
Czyli możemy dać um, jasny przekaz dla dyrektorów szkół i dla organizatorów tej akcji szczepień, że wszyscy, którzy w tym biorą udział, będą rozliczeni i że będą rozliczani imiennie, tak, i że to pociąga i skutki prawne i finansowe wobec nich.
Absolutnie tak. Ja może tylko zacytuję część, fragment tego listu, tak, który jakby to określa. Zwracamy Państwu uwagę na konsekwencje prawne uczestnictwa w prowadzeniu eksperymentów medycznych z udziałem ludzi, a szczególnie dzieci. Są one jasno określone w wielu dokumentach międzynarodowych, w tym również w Kodeksie Norymberskim, licznych przepisach prawa polskiego oraz Kodeksie Etyki Lekarskiej. Wśród tych zasad naczelne miejsce zajmuje obowiązek uzyskania od każdej osoby świadomej zgody na udział w eksperymencie medycznym. Zgoda ta musi być wyrażona uprzednio, dobrowolnie i musi być oparta na pełnej i rzetelnej informacji o istocie, celu i przebiegu eksperymentu oraz korzyściach i ryzyku związanych z uczestnictwem. Zgodę spełniającą te wymogi w dokumentach międzynarodowych określa się jako zgodę świadomą. Ten termin tam funkcjonuje. I teraz tak, najistotniejsze, nieprzestrzeganie tych zasad, a mamy z tym do czynienia w masowym szczepieniu dorosłych, może w przyszłości skutkować odpowiedzialnością karną dla wszystkich uczestników organizujących i przeprowadzających szczepienia, gdyż odpowiedzialność ta, zgodnie z kodeksem norymberskim, jest indywidualna i niezbywalna. Jeżeli ta świadomość dotrze do umysłów nauczycieli, lekarzy, również rodziców, którzy podpisują jakby zgodę na szczepienie dzieci, mamy prawo sądzić, że przynajmniej w jakimś części to szczepionkowe szaleństwo zostanie zatrzymane.
Tutaj podejrzewam, że większa część ludzi korzysta z tego paras-, parasola e, milczenia na temat właśnie skutków ubocznych i faktów dotyczących e, tych szczepionek e, i uważają, że mają e, tą ochronę systemu, który propaguje tego typu eksperymenty, które są tak naprawdę eksperymentami podobnymi do tych nazistowskich, które tak samo system promował albo przynajmniej e, traktował pobłażliwie jego twórców.
Mhm.
E, wiemy, że duża część tych naukowców biorących udział w, w tych eksperymentach prowadzonych w nazistowskich obozach trafiło później e, do Ameryki, do, do Rosji, do Francji, do Wielkiej Brytanii i kontynuowali swoje badania, dożywając e, późnej starości w zdrowiu i w szczęściu. I teraz efektem tego mamy kontynuację, tak jak e, powiedziałeś tutaj, na masową światową skalę, z czym nie mieliśmy nigdy wcześniej do czynienia. Natomiast ten system się zmienił i ten, w którym obecnie żyjemy, również się zmieni. E, także możemy liczyć na to, że to się stanie w miarę szybko i że te konsekwencje zostaną wyciągnięte.
Tak, no przede wszystkim musimy być świadomi, że to zagrożenie jest na dwóch poziomach.
Pierwszy poziom to tak zwane N O P, niepożądane odczyny poszczepienne. Tak, to jest termin znany. Są pewne procedury, które każą służbie zdrowia rejestrować wszystkie te, te przypadki. I, i teraz statystyka wygląda tak, że w Polsce nie ma rzetelnej rejestracji tych niepożądanych szczep- odczynów poszczepiennych. Lekarze to lekceważą, urzędnicy, ale również i obywatele, których mają te objawy, śmierć następuje, tak, i nie ma odpowiedniego jakby zapisu w dokumentacji medycznej, która jest niezbędna do prawidłowego funkcjonowania całej służby zdrowia, ponieważ y, y, ścisłe przestrzeganie tych procedur y, y, powoduje, że może się rozwijać nauka, tak? Bo to jest, y, z tego się wyciąga wnioski. W Polsce tego nie ma, a podam tylko jeden, y, jeden przykład. W stosunku do ilości zaszczepionych w Polsce jest czterdziestokrotnie mniej tych niepożądanych, zarejestrowanych niepożądanych odczynów poszczepiennych niż w takich krajach jak Niemcy i Anglia.
Mhm.
Mhm. Czyli mamy do czynienia, proszę Państwa, z ewidentnym niedopełnianiem obowiązków, czy może w niektórych wypadkach wręcz fałszowaniem.
Fałszowaniem statystyk. Mhm.
Ale to jest jedno, bo to, jak organizm reaguje na samo przyjęcie szczepionki w tych jakby kilku czy kilkunastu dniach po, po szczepieniu, to jest jedno. Drugie, proszę Państwa, to jest to, w jaki sposób ten preparat genetyczny będzie oddziaływał na cały nasz organizm. I, i tak, tu nie było przeprowadzonych żadnych badań klinicznych. Czyli my tak naprawdę oddajemy się w ręce tych, którzy to stworzyli, którzy są prawnie jakby zwolnieni z, z odpowiedzialności i karnej, i, i finansowej, którzy czerpią z tego potężne zyski. Państwa i rządy są jak dealerzy, prawda, firm farmaceutycznych globalnych. Czyli nie ma, nie ma,
A obywatele są zachęcani, żeby się stali świnkami morskimi.
nie ma żadnej odpowiedzialności i sprawa jest otwarta. Najczarniejsze scenariusze są takie, że po prostu ludzie mogą stracić zdolność do reprodukcji, do płodności. Oby te najgorsze scenariusze się nie sprawdziły, ale proszę Państwa, samo ryzyko występowania tego typu e, okoliczności powinno zdecydowanie skutkować przerwaniem tego, tego, tego szaleństwa szczepionkowego. I już sam ten fakt jest podstawą do rozliczenia prawnego, konstytucyjnego i karnego całego systemu politycznego i dużej części świata medycznego, które bierze w tym udział.
Zwłaszcza, że ten system wcale nie jest monolitem.
Że powstało ostatnio Stowarzyszenie Niezależnych Lekarzy i również Stowarzyszenie Niezależnych Prawników, którzy będą pomagać w tego typu sprawach obywatelom, którzy są poszkodowani po tych szczepionkach.
Proszę Państwa, Matrix to jest za mało powiedziane, bo że tak powiem, futurolodzy nie mogli wymyśleć takiego świata, jaki nam te, w tej chwili zgotowano. No, mało tego, przecież nie ma otwartej debaty publicznej na ten temat. Jest jednostronny przekaz propagandowy w środkach masowego przekazu wszystkich formacji politycznych i wszystkich orientacji, od rządowych do opozycyjnych. Mało tego, bierze w tym udział, myślę, że nieświadomie, ale to nie zwalnia od odpowiedzialności, Kościół katolicki. Bo jeżeli proboszczowie zaganiają swoje owieczki, tak, do szczepienia na terenie kościelnym, sprowadzając tam jakieś, jakieś mobilne systemy do, do, do szczepień, to to jest skrajna nieodpowiedzialność i to również skutkuje odpowiedzialnością karną. Ci proboszczowie, którzy podejmują takie decyzje, będą mogli być postawieni do odpowiedzialności karnej. I tutaj nieświadomość tego wcale nie zwalnia od odpowiedzialności. No cóż, jeżeli poddamy się, tak, jeżeli będziemy dalej pozwalać się na takie zaganianie, tak, na szantaż moralny, z którym teraz mamy do czynienia, mamy się zaszczepić, bo inaczej, bo inaczej inni nie będą się czuli bezpiecznie. Tak jakby nagle stwierdzono, że szczepionka nie, za, nie zabezpiecza przed zarażeniem. Przecież logika wskazuje, że kto się nie chce zaszczepić, to robi to na własne ryzyko, bo może umrzeć. Natomiast zaszczepiony jest bezpieczny, więc tu, tu już ten system jakby pogubił się w samej elementarnej logice. Ale <clears throat> w tej chwili stajemy na takim rozdrożu. Albo nas jakby rozjadą, tak, pozbawią nas reszty praw obywatelskich, zagonią do jakichś gett takich, podzielą ludzi na tych, którzy są świadomi, zaszczepieni i inni, którzy będą napiętnowani i nie będą mieli tak naprawdę tych, tych resztek praw obywatelskich i będą nas rozgrywać tak w dalszym ciągu. Jak zabraknie greckich lider na określenie kolejnych <laughs> wariantów rzekomej pandemii, to stworzą pojęcie COVID dwadzieścia dwa albo COVID dwadzieścia pięć i, że powiem, i będzie się ten obłędny tak, interes kręcił przez najbliższe lata. Albo zorganizujemy się tak, że ten system przestraszy się i zrobi krok do tyłu. Tak? To jest w tej chwili jakby alternatywa.
Czyli ten, te całe szaleństwo covidowe i sposób, w jakich, w jakich jesteśmy rozgrywani, może być albo źródłem naszego zniewolenia, albo katalizatorem zmian. Wszystko zależy od nas.
Czyli jaki apel mamy teraz do słuchaczy w związku z akcją informowania dyrektorów szkół o konsekwencjach?
Proszę Państwa, projekt takiego listu będzie zamieszczony na naszej stronie i rozpuszczony w sieci. Tak? Nasza strona to w w w kropka ron kropka org kropka p l, czyli Ruch Obywatelskiego Nieposłuszeństwa. Tam umieścimy, myślę, dzisiaj w nocy ten, ten list i każdy obywatel, który zechce udział, wziąć udział w tej akcji, może go sobie wydrukować, może dopisać to, co sam uważa za stosowne, wybrać kilka szkół w swoim otoczeniu, te szkoły, do których chodził, wydrukować to, dołączyć do tego najlepiej jeszcze inne załączniki, które obrazują w sposób naukowy, jak nie należy, jak należy postępować, a jak się, czego się nie wypełnia, i zaniesie do szkoły z kopią. Na kopii w sekretariacie powinien uzyskać pieczątkę, że, że złożył. Może przy okazji również porozmawiać, tak, z, z tymi, którzy, którzy ten system tworzą. Im więcej będzie takich akcji, tym będzie wzrastała świadomość tych, którzy te szczepienia w szkołach organizują. To samo dotyczy, dotyczy rodziców. Rodziców należy przestrzegać przed tym, że to, co chcą zaserwować swoim dzieciom w poczuciu obowiązku i w poczuciu bezpieczeństwa, tak naprawdę jest śmiertelnym zagrożeniem. Ryzyko z tym związane jest absolutnie nie do zaakceptowania w stosunku do, nie wiem, konsekwencji tego kowida, który u dzieci no, ma charakter porównywalny z grypą sezonową. W związku z tym każdy świadomy, odpowiedzialny rodzic absolutnie nie powinien brać w tym udziału i powinien innych od tego, od tego odwodzić. Czyli występujemy do szkół, a gdy szkoły podejmą mimo wszystko szczepienia, powinniśmy organizować pikiety przed szkołami z ulotkami wyjaśniające, że, że ten eksperyment medyczny o nieprzewidywanych konsekwencjach nie powinien być w szkole robiony i na, i na niewinnych dzieciach.
Im się lepiej.
Czyli powstaje lista kolaborantów, którzy zostaną rozliczeni i to jest przekaz, który chcemy wysłać w świat.
To znaczy tak, no, ja bym tutaj, to za, myślę, że za mocne określenie, bo kolaborant to jest ten, który świadomie współpracuje, z, jest świadom zła, które czyni, e, działa na szkodę danej społeczności. Tak? E, my tutaj mamy do czynienia w przypadku szkół w olbrzymiej większości po prostu z brakiem elementarnej wiedzy medycznej i świadomości, tak, z nieświadomości.
Czyli z nieświadomością i z, ze ślepym posłuszeństwem.
Więc to nie zwalnia z odpowiedzialności, ale jakby musimy, musimy zrozumieć, że ci ludzie albo nie mają wiedzy, albo są tak zmanipulowani, że wierzą, że to, co robią, jest, jest słuszne i że jest konieczne.
No ale po otrzymaniu takiego pisma i alarmu powinni sami się zapoznać i douczyć, albo przestać być dyrektorami szkół, bo czego oni chcą nauczyć te biedne dzieci?
Znaczy, proszę Państwa, to jest tak, ja mówię od początku, od osiemnastu miesięcy. Żeby zrozumieć to, co się dzieje, nie potrzeba być naukowcem, nie potrzeba być lekarzem. Wystarczy zapoznanie się z elementarnymi podstawami wiedzy, czym jest wirus, czyli podręczniki do tego, jak y, robiono do, tych, do tej pory, jak postępowano i tak dalej, i tak dalej.
Czyli zachowanie krytycznego myślenia.
I zachowanie krytycznego myślenia, które niestety ostatnio u Polaków szwankuje. No, tutaj kluczową rolę mogą odegrać komitety rodzicielskie i rady rodziców przy szkołach, tak, do których też trzeba dotrzeć, bo one są najbardziej zainteresowane tym, żeby ich dzieci były, były zdrowe i normalnie się rozwijały. Więc zadanie przed nami olbrzymie. Jeżeli się zorganizujemy, wystąpimy mocno, tak, żywiołowo. Te listy, te propozycje powinny być rozsyłane mailingami w sieciach społecznościowych. Każdy uczciwy obywatel, nawet jeżeli nie ma dzieci w szkołach, powinien to wydrukować, dopisać do siebie, dołączyć jakby apel, ekspertyzę Polskiego Stowarzyszenia Niezależnych Lekarzy i Naukowców do tego, gdzie są po prostu z powołaniem na źródła, gdzie jest wiedza. Wiedza ścisła, medyczna, sprawdzona, sprawdzalna i tak dalej, i tak dalej. Ta akcja powinna przynieść jakiś efekt. Nie wiemy jaki, ale nie próbując, nie organizując się, nigdy się tego nie dowiemy. Więc w jedności siła.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję i życzę Państwu, żebyśmy się spotykali w mniej dramatycznych okolicznościach, żebyśmy mogli mówić o tym, jak chcemy budować naszą przyszłość, a nie jak bronić się przed no, nieuctwem, ciemnotą, zaprzaństwem, tak, złą wolą tego, co nam w tej chwili tutaj serwują.
Dziękuję jeszcze raz.